Szczęść Boże! Jeśli już władza zmusza nas do tego czy owego od czasu do czasu, no to w naszym interesie to, żeby ten przymus wynikał z aktów prawnych. Z aktów prawnych, a nie woluntarystycznych, uznaniowych decyzji tego czy owego urzędnika. Jest to w naszym interesie i indywidualnym, i zbiorowym, żeby to były akty w miarę możliwości jakiegoś wysokiego, najlepiej najwyższego rzędu. No, z tym najwyższym rzędem to jest u nas kłopot, bo konstytucja nie dość, że wytarta, wyświechtana w toku kampanii politycznych ostatnich sezonów sama, sama forma i samo hasło konstytucyjności czy niekonstytucyjności tego czy owego, ale, ale gdyby nawet to słowo konstytucja i, i, i odwoływanie się do niej, nawet gdyby gdyby nie zdewaluowało konstytucyjności, kategorii konstytucyjności jako takiej, no to, to ta konstytucja post-P R L-owska, jaką mamy, jest, no cóż, mętniacka i, i jest wewnętrznie, no co najmniej niejasna, jeśli, jeśli nie wprost sprzeczna. I, i tak rodzi, rodzi możliwość wielorakich, często, często wzajemnie wykluczających się interpretacji. No więc nie odwołując się do tej konstytucji, cieszmy się jednak, że w ogóle jakieś tam mamy akty prawne, kodeksy, w tym na przykład kodeks karny, kodeks cywilny. Oczywiście, że i to jest jakaś tam post-P R L-owska łatanina, ale, ale lepszy ryc, ryc niż nic. Są te kodeksy, można się do nich odwoływać. Natomiast jeśli decyzję ma podejmować urzędnik, nawet i minister, no to natychmiast woda się robi znacznie bardziej mętna. Dlaczego w ogóle o tych sprawach tutaj snuje rozważanie? No dlatego, że zbliża się najwyraźniej czas próby. Zbliża się moment, oby nie przełomowy w naszych dziejach, ale, ale taki moment, w którym będzie się musiało okazać, czy jesteśmy dalej narodem tradycyjnie kultywującym, zachowującym tradycję wolnościową, Czy też jesteśmy już stadem? <laughs> Czy jesteśmy stadem, na co by wskazywało używanie w ostatnich, zwłaszcza tygodniach i miesiącach, przez wysokich i najwyższych przedstawicieli władzy państwowej takiego terminu jak wyszczepienie. Wyszczepienie. To jest taki termin, który, <clears throat> przyznacie Państwo, do bydła się bardziej stosuje niż do takiego właśnie pięknego zbiorowiska ludzkiego, jakim jest naród o, o tysiącletniej państwowej tradycji. A tu mówią o wyszczepianiu. No i mówią ludzie nie byle jacy, stojący na narodu czele, rzecz jasna, z, z, z ministrem zdrowia, który, który ni stąd, ni zowąd urósł nam w toku tej, tej kampanii antywirusowej, tej mniemanej pandemii, tej koronapaniki, urósł nam minister zdrowia do rangi jakiegoś super, ober, hiper ministra. To on zaleca to i owo, a to, co zaleci, to się staje rozkazem dla narodu, bierze naród za twarz, po czym ogłasza, że w bliżej nieokreślonej przyszłości gotów będzie znieść te ograniczenia, które sam nałożył. I wprawdzie te ograniczenia są lekceważone i to publicznie lekceważone przez premiera czy, czy prezydenta, no ale to tak oni półprywatnie lekceważą, jak tam gdzieś na jakiś weekend czy jakąś wycieczkę, czy, czy do lokalu, czy w plenerze, w jakimś parku narodowym się fotografują z kolegami, czy, czy z, z jakimiś, czy z jakimiś tam gospodarzami, no to premier, prezydent za nic sobie mają te rygory, no ale naród, naród y, traktowany już nie instrumentalnie, ale, ale naród traktowany właśnie tak jak jak weterynarz może swoich pacjentów traktować, no to, to naród właśnie i te maseczki, i te różne rygory tam ma pokornie znosić. No i otóż temu narodowi właśnie ten minister od zdrowia, co to o wyszczepieniu mówi, otworzył jasną, właściwie jedyną tak skonkretyzowaną perspektywę wypuszczenia z kwarantanny, mianowicie przez szczepienie. No i teraz pytanie, jakiej, jakiej rangi akty prawne będą służyły egzekwowaniu tego porządku, co do którego zdają się go akceptować właśnie inni dygnitarze i urzędnicy wysocy państwowi. Wprawdzie pan minister, pan prezydent Belwederski Duda coś tam Tak próbował kręcić i kluczyć i wyraźnie nie udzielił odpowiedzi na, na pytanie o przymus szczepień, ale zdaje się, że, że w jakichś okolicznościach byłby gotów ten przymus akceptować. I to właśnie rodzi niepokój. Niepokój szeroki, coraz szerszy, już na pewno szerszy niż tylko te środowiska, które w poprzednich latach, dekadach upominały się o wolność w tej dziedzinie. Wolność, czyli właśnie na przykład przestrzeganie praw rodzicielskich, czyli tradycyjnie właśnie prawa rodziców do decydowania o tym, co się ich dziecku aplikuje, a czego nie. To już znacznie szerszy niepokój niż tylko ten dotyczący ludzi, których te sprawy, którzy mieli okazję, którzy mieli okazję zapoznać się z tymi procedurami medycznymi, ich ewentualną wadliwością, ryzykiem, ryzykiem, które się nazywa niepożądanymi odczynami poszczepiennymi. Coraz więcej ludzi tym się interesuje i, i słusznie. I słusznie, no bo właśnie rodzi się pytanie, czy to znowu i dalej, jak, jak pod pretekstem walki z wirusem, mocą jakichś zarządzeń ministerialnych, czy będą jakieś specustawy do tego. Do tej pory w tradycji polskiej państwowej, jeżeli dorosły człowiek miał być ubezwłasnowolniony i ze stanu dorosłego wtrącony z powrotem do stanu dziecięcego, w którym nie decydujemy o własnym ciele, no to zawsze się to odbywało w toku jakiegoś przewodu sądowego. Sądy, mianowicie sądy decydowały, kto ma zachować pełnię praw i decydować o własnym losie, a, a komu, kogo się tych praw pozbawia i wtedy właśnie na przykład w jakimś szpitalu, no cóż, to już, to już inni, bliscy albo, albo medycy decydują o tym, jaką tam, jaką tam pigułkę czy ampułkę zaaplikować. Niejasność, niejasność podniesiona do rangi zasady ustrojowej w Rzeczypospolitej, właśnie w dobie mniemanej pandemii i, i walki z nią. Ta niejasność już na całego wprowadzona i rodząca na co dzień, co nie tylko ja niegodny stwierdzam, ale stwierdzają także coraz liczniejsi już prawnicy i, i, i także politycy otwierają w tej sprawie coraz szerzej oczy i, i w związku z tym niektórzy także i usta otwierają, że rodzi ta, rodzi ta, ta legenda koronawirusa rodzi codzienną praktykę nadużywania uprawnień przez władzę. No i, i jeśli w związku z tym tak wysoko postawione osoby wytyczają perspektywę wyjścia z kwarantanny tylko przez masowe, cytuję, wyszczepienie, także i narodu polskiego, no to pytanie, jakim prawem? Jakim prawem? Wygląda na to, że prawem kaduka, dlatego że do tej pory, do tej pory właśnie jednak te, przepraszam za słowo, konstytucyjne zasady, jednak właśnie te tradycje państwowe i narodowe nie dopuszczały, szanowni państwo, bez sankcji prokuratorskiej co najmniej, a za sankcją prokuratorską, ja wiem, że to jest P R L-owski jeszcze termin, ale, ale zdaje się, że władza aktualna z pewnymi sentymentami sięga po coraz liczniejsze rozwiązania z tamtej epoki, więc, więc używam tej nazwy. Nawet P R L-owska sankcja prokuratorska to była przecież sankcja tymczasowa i, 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 i musiał w którymś momencie wkroczyć do akcji sąd. A, a tutaj naród oswojony z tym, że, że bez żadnego sądu, że, że już wcale niekoniecznie medyk, ale może być, tak właśnie jest w zarządzeniu ministerialnym, felczer. A felczer, no to może być ktoś, kto może nawet parę miesięcy temu przyjechał, a może krócej, przyjechał z jakiegoś dalekiego kraju, albo i niedalekiego, ale obcego kraju z zagranicy i tutaj praktykuje w zawodzie medycznym, nie mając patentu doktorskiego w, w, w pełnym tego słowa znaczeniu, nie mając, nie mając papierów w, i, i, i zatem nie mając wykształcenia pełnego i praktyki lekarskiej, więc może być sobie felczer w towarzystwie jakiegoś policjanta. Mówię jakiegoś, dlatego że to różne służby teraz zostały zaangażowane do walki z tym wirusem i straż kolejowa może nominować tego czy owego pasażera na nosiciela koronawirusa. Notabene nawet i nie straż, tylko zwykli kolejarze zostali ostatnio przez władze zaangażowani do tego, żeby donosili, czy przypadkiem ktoś tam na jakiś protest do Warszawy nie jedzie. Została, jak wiadomo, zaangażowana i de facto częściowo zmilitaryzowana, no bo tam w kierownictwie się pojawił taki tam z Ministerstwa Obrony, zmilitaryzowana Poczta Polska. Ja oczywiście stosuję tutaj figurę, figurę stylistyczną zwaną przesadnią, ale, ale to wcale nie jest wielka przesada i, i, i kto wie, co nastąpi w kolejnych miesiącach, jaka jeszcze służba państwowa ulegnie takiej militaryzacji de facto, jeśli tymczasem wojsko zostało skierowane do tego, żeby asystować w policji w tej, w tej walce z mniemaną pandemią. Więc tak mnożę tutaj i piętrzę te wątpliwości, czy raczej wskazuję te, które już są nieźle wypiętrzone, po to, żeby wyraźnie stwierdzić, że aplikowanie Polakom jakiejkolwiek procedury medycznej, jakiegokolwiek specyfiku farmaceutycznego, aplikowanie pod pretekstem walki z jaka by to nie była straszna zaraza, to będzie bezprawie. To <laughs> będzie rzecz nowa w naszych dziejach, to będzie rzecz niesłychana, bo, bo cóż, do tej pory, jeżeli tego typu operacje były prowadzone, to one były zawsze związane no, co najmniej ze stanem wojennym. <laughs> Co najmniej ze stanem wojennym, stanem wojny, bo akurat stanowi wojennemu, temu z lat osiemdziesiątych, chwała Bogu, tego typu operacje nie towarzyszyły. No właśnie, no właśnie. Czyżby miała nam się łza wokół kręcić na wspomnienie tego, czego nawet za P R L-u, nawet rozbiorcy, zaborcy, okupanci nie zdecydowali się z Polakami robić? To straszna perspektywa. Być może władza jeszcze się opamięta, być może temu opamiętaniu będzie służyć, wzmocni te tendencje państwa. Państwa na razie jeszcze zdałoby się niekonieczny, ale za chwilę już być może niezbędny. Sprzeciw obywatelski. Nieposłuszeństwo obywatelskie to oczywiście bardzo poważna sprawa. Bardzo poważna sprawa, no ale cóż może być poważniejszego niż zamach na naszą cielesność, czyli to, co mamy najbardziej prywatnego. Jeśli by nasze ciała, szanowni państwo, miały być pod pretekstem takiego konstruktu myślowego, jakim jest zdrowie publiczne, jeśli by nasze ciała miały być upaństwowione, jeśli by dysponentem naszych ciał w sensie prawnym czy bezprawnym, faktycznym, miał się stać ktoś taki jak minister Szumowski, albo i jakakolwiek inna, jakakolwiek inna osoba, osobistość prawem kaduka wyposażona w takie procedury, to, to, szanowni państwo, z całą pewnością to będzie otwarcie nowej epoki w dziejach tego, czego już nie nazwę <laughs> Rzeczpospolitą Polską, bo to będzie oznaczało, to będzie oznaczało wrogie przejęcie tego naszego szyldu państwowego przez jakiś całkiem inny, obcy, wrogi naszej tradycji państwowej i narodowej projekt polityczny. Proszę zauważyć, ja nie wypowiadam się na temat skuteczności takich czy innych procedur medycznych. Ja nie recenzuję takich czy innych produktów przemysłu farmaceutycznego. Od tego są inni lobbyści, sprzedawcy, którzy notabene razem w skali globu już w tej chwili zarabiają znacznie więcej pieniędzy niż, niż cały na przykład rynek paliw kopalnych, płynnych i, i, i stałych. Ja się nie wypowiadam zatem na temat tych procedur, czy pigułek, czy ampułek. Ja tylko i aż zgłaszam weto wobec konceptu aplikowania tych być może wielkich dobrodziejstw na siłę. Na siłę. Ja się opowiadam, tak jest, za tym, żeby w Polsce każdy miał prawo do, do no cóż, przyjmowania bądź nieprzyjmowania zastrzyków, specyfików takich, jakie tam uzna za stosowne bądź niestosowne. Ja, uwaga, nie staję na drodze do szczęścia tym spośród nas, którzy uznają za stosowne bezkrytycznie łyknąć w sensie dosłownym, albo też dać sobie wstrzyknąć to, co tam akurat bracia szumowscy albo jacyś inni biznesmeni mający, mający jeszcze do dyspozycji sankcję polityczną, polityczno-policyjno-wojskową, co tam uznają za stosowne państwu stręczyć czy reklamować. Jeśli państwo macie to, na to ochotę, no to droga wolna. Ja tylko zwrócę uwagę na to, że no, byłoby dobrze, żeby tam, prawda, nie tylko na słowo, na słowo Billa Gatesa <laughs> czy jakiegoś innego dobroczyńcy ludzkości, dobrze byłoby wiedzieć, co to właściwie jest za specyfiki i, i, i czemu ma służyć jego zaaplikowanie. Ale powiadam, na drodze do szczęścia nikomu nie stanę. Bardzo proszę w tej sprawie o wzajemność. O, o wzajemne przyzwolenie na to, że, że w Polsce mogą żyć ludzie, którzy, no cóż, jeśli nawet ktoś myśli, że nie nadążają za postępem ludzkości, no to właśnie jest ich sprawa. Jeśli państwo uważacie, że to jest taki, taki, taka wspaniała rzecz i wspaniała perspektywa, no to cóż, no to, to, to wy będziecie bezpieczni, <laughs> prawda? Będziecie bezpieczni, bo jeśli te szczepionki są takie skuteczne, no to wam już potem nic nie zaszkodzi. Ja no, upominam się tylko i aż o poszanowanie wolności osobistej, upominam się o to, żeby, żeby władza, niezależnie od tego, czy, czy ma twarz miłą, czy szpetną, czy się, czy się uśmiecha tak życzliwie wobec całej ludzkości, jak, jak Morawiecki z Dudą razem wzięci, żeby władza nie była dysponentem ciał Polaków, żeby władza nie była wyposażona, czy to konstytucyjnie, czy to, czy to właśnie kolejnym podawanym właściwie tylko do wiadomości, bo nie do dyskusji, zarządzeniem ministerialnym, żeby władza nie miała prawa przysłać nam do domu, bo to, no cóż, koniec końców to właśnie tak miałoby wyglądać. Policjanta w towarzystwie może jakiegoś, jakiegoś tam żołnierzyka Wojsk Obrony Terytorialnej, którzy będą asystować temu, jak pielęgniarz z felczerem, bo już wcale niekoniecznie patentowanym medykiem, będą nam aplikowali to dobrodziejstwo, które, które być może nawet będzie reklamowane jako, jako darmowe, jako całkowicie bezpłatne. No wiadomo, że nie ma darmowych obiadów, więc pewnie też i w tym przypadku przyjdzie nam jak nie wprost, to, to w jakiś inny sposób słono za takie dobrodziejstwo zapłacić. W historii świata, jeśli coś dobrego, jakaś dobra oferta, dobry produkt, jakiś świetny wynalazek trafiał na rynek, no to cóż, prędzej czy później przebijał się do, do świadomości i, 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 i rynki podbijał.
Innymi słowy, jeśli coś dobrego w takim wynalazku, to ludzie na pewno po to sięgną. Tam, gdzie natomiast pojawia się przymus państwowy, niezależnie od tego, jakimi obudowany teoriami, jakimi koncepcjami medycznymi, socjologicznymi i jakie do tego zostaną jeszcze przysztukowane konstrukty prawne, to jest, szanowni państwo, totalniactwo. To jest w perspektywie, no cóż, na razie może nawet jeszcze zielone pastwisko, ale ogrodzone elektrycznym pastuchem. Na razie może nawet jeszcze nie tak od razu obóz koncentracyjny, ale to z całą pewnością już nie będzie nasza wolna Polska, bo jeżeli można człowieka, przepraszam, zgwałcić pod pretekstem walki z jakąś pandemią, której powrót notabene ze zdwojoną siłą na jesieni zapowiada tenże wyżej wspomniany Szumowski, Szumowski, jeżeli można człowieka zgwałcić pod takim pretekstem, no to, to w jakiej dziedzinie zostanie nam prawo do prywatności i, i zostanie nam prawo do decydowania o czymkolwiek, jeśli mielibyśmy stracić prawo do decydowania o tym, co się dzieje z naszym własnym ciałem. Obyśmy wszyscy zdrowi byli na ciele, duszy i umyśle. Z Panem Bogiem.